Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Jak już widzicie po tytule, dzisiaj zajmiemy się moimi włosami i tym, jak to się stało, że są one takiego koloru. W mojej głowie miałam kilka, od ostatniego roku miałam różowe, fioletowe, potem przez przypadek z tego fioletu zrobiły się zielone. Następnie sama zmieniłam włosy na blond, a potem zafarbowałam je na szaro. I przez ostatnie 4 miesiące właściwie mogłabym powiedzieć, że bardziej miałam szare włosy, jednak utrzymanie szarych włosów jest niesamowicie trudne i zaczęłam szukać pomysłu, jak może to dłużej przytrzymać i znalazłam pewną płukankę, którą co prawda kupiłam, ale jeszcze nie użyłam jej właśnie w wersji do szarych włosów. Jak to się zmyje, na pewno sprawdzę też tą właśnie do szarych włosów. No i w tamtym roku testowałam dla Was farbę do włosów L'Oreal, tą taką zmywalną. Oczywiście linka do filmu znajdziecie na dole. Też była w kolorze różowym, też dość mocno wyszła. Co prawda ja wtedy miałam dużo niżej ciemne swoje włosy i wtedy miałam tylko końcówki i tamta metoda była niesamowicie droga, bo żeby faktycznie dobry efekt wyszedł, chyba trzeba było kupić wtedy dwie farby, czyli wydać około 40-50 zł. A dzisiaj przychodzę do Was ze sposobem za dosłownie 6 zł, które te 6 zł starczą nam na dużo, dużo dłużej, więc spokojnie, nawet całe wakacje, jeżeli chcecie, to taki kolor jesteście w stanie za te 6 zł utrzymać. Produkt, o którym mówię, jest to płukanka firmy Delia. Płukanka do włosów ja mam w wersji różowej, mam ją właśnie też w wersji do włosów szarych. Istnieje jeszcze na rynku do włosów fioletowych, ale tego na pewno testować nie będę. I to jest płukanka Cameleo. Jej cena waha się właśnie, ja ją kupiłam chyba za 5,99, ale możecie ją znaleźć właśnie za 6 zł, myślę, że do 8-9 zł. I ja ją użyłam, widzicie, ona starczy, to jest właściwie na dwa użycia, ale za pierwszym razem, zaraz Wam opowiem, użyłam dosłownie odrobinki, a więc ona spokojnie starczy na kilkanaście użyć, myślę. I za pierwszym razem, czyli kilka dni temu, użyłam ją dosłownie testowo. Tutaj producent zaleca, żeby do 2 litrów wody dodać jedną łyżkę tej płukanki i przepłukać nią włosy. Ja do 3 litrów wody dodałam dosłownie 3-4 kropelki. No i wyszedł mi taki truskawkowy blond, który mogliście zobaczyć w poprzednim moim vlogu. Oczywiście tam Was odsyłam, tam zobaczycie, jak to wyglądało. Wtedy moje włosy po prostu zszedł z nich ten żółty kolor i tylko tak delikatnie końcówki lśniły na różowy kolor, więc można to podciągnąć naprawdę pod taki truskawkowy blond, który bardzo mi się spodobał. No i wczoraj zadecydowałam, że zaryzykujmy i do 4 litrów wody, czyli 2 razy więcej niż zaleca producent, dodałam jedną łyżkę stołową. Nie wiem, co by się wydarzyło i jak moje włosy by wyglądały, gdybym tutaj zadecydowała i jednak zrobiła tak, jak producent zaleca, ponieważ jak widzicie, ten kolor wyszedł bardzo, bardzo mocno. Jeżeli chodzi o sam proces aplikacji, to ja umyłam włosy normalnie i nałożyłam bardzo mocno nawilżającą maskę, ponieważ czytałam w internecie, że ta płukanka wysusza włosy. Następnie takie mokre jeszcze włosy, możecie też suche, no ale ja akurat zdecydowałam, że na mokrych będzie mi zdecydowanie łatwiej i nie muszę ich dwa razy suszyć. Nalałam sobie to do miski i po prostu wsadziłam w to głowę, policzyłam do 10 i <laughs> wyciągnęłam głowę. Oto cała filozofia. Wykręciłam głowę, normalnie zawinęłam w ręcznik. Lepiej poświęcić jakiś ręcznik na stracenie, no bo to kapiąc farbuje. I uważajcie, nie dotykajcie gołymi rękami tego koncentratu, który tutaj jest. Ja to zrobiłam i przez 2 dni miałam problem zmyć to z rąk. Więc uważajcie na ubrania, jak tego używacie, żeby gdzieś sobie tego po prostu nie zachlapać rąk czy skóry, więc ostrożnie. Jeżeli chodzi o włosy, no to ja miałam je w grudniu i w lutym rozjaśniane i myślę, że do właśnie rozjaśnianych włosów ta płukanka dużo bardziej się nada, ale myślę, że do blondów też można takich naturalnych również spróbować. No i następnie wyciągamy tą głowę i już to wysuszamy, więc ten efekt, który widzicie, to jest efekt z nałożoną płukanką, która oblepia nam włosy i oczywiście jak wejdę teraz pod prysznic i ją zmyję, to po pierwszym myciu na pewno większość tego produktu się zmyje. To jest różnica właśnie z normalną farbą, którą wcześniej używałam, że zwykle farby nakładamy i już mamy to pierwsze mycie jakby pod prysznicem, że ściągamy już część koloru i produktu. Tu dlatego ten kolor jest taki dodatkowo mocno intensywny, bo on po prostu zostaje i wysycha na naszych włosach, co mi się, powiem Wam szczerze, bardzo podoba i będę na pewno kombinować, więc oglądajcie mój kanał, bo pewnie przez najbliższy czas i najbliższe vlogi to różne wariacje, jeżeli chodzi właśnie o ten róż, będą. Więc to zejdzie bardzo szybko. Ten blond truskawkowy zmył mi się właściwie po jednym płukaniu, po jednym myciu, więc myślę, że ten efekt utrzyma się około 3, może 4 myć, znaczy kolor będzie na pewno schodził z każdym myciem. Z pewnością pojawią się też pytania, czy taki zabieg niszczy włosy. No trudno, żebym ja się <laughs> wypowiadała jako ekspert od tego, czy coś niszczy włosy, czy nie, wiedząc, jaką mam historię fryzjerską na mojej głowie. Z pewnością trochę to niszczy włosy, ale nie wiem, czy nie mniej niż farba. Tak mi się wydaje, że farbę trzymamy dłużej i ma składniki, które mają wnikać bardzo głęboko w nasze włosy, a tu jest coś, co bardziej oblepia nasze włosy i po zmyciu i po wysuszeniu włosów moje włosy tak naprawdę nie różniły się tak bardzo, nie zrobiły się jakoś bardziej sianowate, co się zdarza zwykle właśnie po farbowaniu, że one są takie bardziej niesforne. Tu tego problemu nie miałam, bez problemu je wyprostowałam, mimo że się bałam. No, że wiecie, jednak barwnik, który będę przejeżdżać prostownicą, nic się nie stało, na prostownicy nie ma żadnych śladów.
Także pod tym względem wydaje mi się, że no na pewno to w jakimś stopniu niszczy i trochę wysusza nasze włosy, ale można temu zapobiec odpowiednią pielęgnacją przed nałożeniem tego preparatu. Oczywiście linki do odżywek, które używam, znajdziecie w opisie, link do samej płukanki też znajdziecie w opisie, linki do wcześniejszych filmów, w których farbowałam włosy na różne kolory, też możecie zobaczyć na moim kanale i gdzieś tam wyszukać je w opisie. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zapraszam Was również i do tego, abyście kliknęli ten magiczny czerwony przycisk gdzieś tam na dole Waszego ekranu. No i zostali moimi widzami na stałe. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!